Ciąg dalszy. Muszę iść uciekać do Jailbreaka. Poczekajcie chwilę. Muszę tylko wziąć sobie auto i uciekam do Jailbreaka. I uciekam do... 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 J... Yy, do... Jeszcze raz, uciekam do Jailbreaka! Nara! Dobra, minęło już parę lat, już jestem dorosła, mam dwadzieścia lat. Byłam zatrzymana w więzieniu. Tylko przyleciałam do Jailbreaka, policja stała na granicy. To jest straszne. Muszę poszukać mojego taty. Tato, gdzie jesteś?
Y, Jestem tutaj, y, jeszcze jestem w Brookhaven. Y, Zaraz do ciebie przyjadę, okej?
<laughs> Dobrze, tatusiu. Tęsknię.
No pa.
A tatusiu, jak to było dawno, ty miałeś już ile?
No co?
Ty miałeś już czterdzieści lat, masz już?
Y, Nie, mam czterdzieści pięć.
Aha, to tak dużo. O kuźde, policja, policja, prostytutki. Nie no, żartuję. I... O nie, najgorzej. Już dobiega koniec naszego odcinka. Dobra, musimy kończyć. Do następnego. Pa, pa!